Tajemniczy, gdzie jesteś?
O, moja głowa. O. Siema! Siemandero! Widzowie! Wróciłem do niepokazywania twarzy, ponieważ jestem tajemniczy zero zero zero. A w dzisiejszym odcinku mamy zemście na Wojcie. Ponieważ Wojt wygrał w bilarda, więc dziś się na nim zemszczę. Tak zemszczę, że będzie płakał. Tak więc widzowie, za tą maską ukrywał się mistrz, czyli ja. Tak więc ktoś inny będzie nagrywał ten pojedynek. A kto będzie nagrywał ten pojedynek? Okaże się wkrótce, ponieważ w tym odcinku zaprezentujemy wam trzy starcia. To bardzo ważne, czyli rewanż po mojej zgubie. Więc zacznijmy od tego.
Chcesz robić walkę o serwis?
Czyli co to jest?
Że jedna osoba, nieważne kto, rzuca piłka, nie serwuje i gramy i kto wygra, to ten serwuje pierwszy.
Hm. Masz mnie za frajer. <laughs> No dobrze, możemy tak zrobić.
Rzuca, rzuca jak serwis. No.
Co, ręką po prostu?
Tak.
<laughs> Głupi jakiś, ale dobra. Modliłem się właśnie. Dobrze, widzowie, słuchajcie, ja go pokonam. Zrobiłem kuriozum teraz właśnie, widzowie, ale spokojnie. No nie no, co ja robię? Boże, co ja robię? Dobra, dobra.
dwa zero.
Kto, ja czy ty?
Ty, ty.
Okej. Dobrze! Jest!
trzy jeden.
Wiecie, widzowie, ja mogłem zrobić tak. I by poleciała w kamerzystę. No nie no. Widzowie, przepraszam was, chyba polegę w tym starciu.
cztery jeden czy pięć jeden?
pięć jeden jest.
pięć jeden. A to ty teraz.
Słyszeliście głos niespodzianki właśnie.
Mm.
No i tyle. Kto teraz?
Ty w sumie, bo no, siedem jeden.
Ojajaj.
No nie, teraz siedem jeden. Ja.
Żeby nie było, widzowie, trenowałem troszeczkę.
dziewięć jeden.
Widzowie, gramy do piętnastu. <laughs>
Haha. Wytnie się, wytnie się.
Okej. Tak, tak, jasne.
Tak, jasne.
Tak, jasne, jasne, tak. Mhm.
dziesięć jeden. jedenaście. dwanaście. dwanaście jeden. trzynaście. I ty teraz.
A po co wy dalej gracie?
czternaście jeden.
Do jedenastu się gra.
Dobra już.
Myślałem, że powiedziałem, że do piętnastu gramy. Ktoś mnie nie słuchał, widzę.
czternaście jeden.
Teraz atak śmierci, uwaga, uwaga. Wybiję mu wszystkie szyby po kolanach. Jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz, tego nie było. Nie.
piętnaście jeden.
Eee. Dobrze, dobrze, dobrze. Wygrałeś, wygrałeś, tak, wygrałeś, wygrałeś, tak, wygrałeś, wygrałeś. No to widzowie, trudno, życie jest ciężkie.
Dwa. Pora na kolejny pojedynek.
Zobaczyłem przerwę.
Wygram.
Dobrze, wróciłem do Wojta po miesiącu. I teraz uwaga, uwaga, przegrasz, bo mam dla ciebie mojego kozaka, czyli Drela. Zagrać sobie do jedenastu. Tak więc Drelu, ruszaj. Masz go zniszczyć, tak żeby popamiętał sobie wszystkie te chwile, które mnie upokorzył. Tak więc, no cóż.
Tak więc zaczynamy. dwa zero.
Ależ ja nie gram. Czemu do mnie?
Dobra, dwa jeden. Już? Już?
Zniszcz go, Drelu! Niech zapamięta ten mecz jako swój ostatni w życiu.
Taki jest cel.
Trzy dwa.
Jak z nim wygrasz, to pewnie odejdzie z tej kariery. <laughs> Ha, ha, ha.
Cztery dwa. Pięć dwa. Pięć trzy.
Ej, widzowie, obgryzam paznokci z przerażenia. Boję się o mojego Drela. Ale zacięty pojedynek.
Sześć trzy.
Nie ma się o co bać.
Nie ma się o co bać.
Siedem trzy.
Mam nadzieję, że ten woj w końcu będzie upodlony. Że dojdzie do kuriozum wreszcie.
Też mam taką nadzieję.
Siedem cztery. Osiem cztery. Osiem pięć.
Jest.
Dziewięć pięć.
Jest.
To mi nie wyszło jedynie.
Dziewięć sześć.
A jednak jest. To do niego chodziło.
Dziewięć siedem.
Jeśli widzowie, nie za bardzo rozumiem, dla kogo są punkty, ale już wiem.
Ja wygrywam dziewięć siedem.
A, to w takim razie super. Oho! Wow! Wow! Wow, wow, wow!
Dziewięć osiem.
Proszę,
Po dziewięć.
nie, proszę cię. Wy nie do piętnastu, wy do jedenastu.
Dziesięć dziewięć. Jeden.
U, u, u.
Po dziesięć, teraz jeden serwis.
O nie, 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 proszę cię. Drel, drel, drel.
Przewaga dla ciebie.
Boże. Widzowie, przepraszam.
Ja serwuję.
Tak.
Ciężko mi się oddycha, jak na to patrzę.
Już się upewniałem.
Czyli remis. Znowu.
Albo wyrównanie.
Boże.
Znowu wyrównanie.
Już oni do piętnastej grają na, na remisach, kurwa.
Dla mnie.
Nie, proszę cię.
I koniec.
Nie!
Wygrał. O, za dobry był pojedynek.
Niestety przegrałem. Był imponujący comeback.
Ale był dobry bardzo pojedynek, trzeba przyznać.
Dobrze.
Wszystko jest w głowie. Wszystko jest w tej głowie pierdolonej. Dobra.
Jak mi wytłumaczysz swoją porażkę?
Sądzę, że to wszystko jest w głowie, ale poprawię się. Następny mecz będzie już wygrany.
Hm. Ja cię zwalniam. Myślisz, że ci pozwolę na kolejną porażkę? Dobrze, a teraz ja ci dam nauczkę dredu. Sobie zawalczymy do tego twojego jedenastu.
Można.
No dobrze. Widzowie, gdy wasz pachoł ok- okazuje się nieudacznikiem, to musicie mu pokazać, jak się wygrywa. Chociaż, prawda, Wojtek jest ciężkim przeciwnikiem. Ale to jest mało ważne, ponieważ on z nim przegrał, więc przegra też ze mną. Zobaczycie. Widzowie, zobaczycie teraz porażkę. Nie moją, jego. Chyba moją, ale spokojnie. Oj, widzowie. Oj, widzowie, ale mnie jedzie, jedzie mnie. Ojejku. Ojejku. Ojejku, jejku.
Cztery?
cztery zero.
Tak właśnie, widzowie, robię z tymi, co odejmują suby. Więc jeśli mnie nie subujecie, to tak dostaniecie kulkę. Dobra. Ping-pongową.
A ile jest w ogóle teraz?
osiem zero.
Nie wiem, bo ja tego nie liczę. To jest wszystko w głowie. W głowie jebany, wsrany. Ech, że tam nie sumuję, widzowie, zignorujcie to.
Dobra.
Jakaś umiejętność.
Jest wreszcie coś.
Ale chyba dla mnie był punkt, wiesz.
Jak? A co było, bo nie wiedziałem.
No przyleciało przez... Dotknęło siatkę, ale przyleciało. To powiedz chyba najpierw, czy...
No mówię.
A.
Dobra, po warze przyznano punkt dla Michała, więc jest dziewięć jeden.
Widzisz, przegrywasz ten jedyny punktem. Ale ja za to dziewięcioma.
Czyli co, ten numer czy... Jednak nie jest... Jednak nie jestem taki słaby.
Słuchaj, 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 gówniarzu. A, nie! Jezu, przepraszam, nie! Widzowie!
Radzę uważać.
Co on zrobił, Boże?
Radzę uważać, bo się źle skończy. Spokojnie.
A, nie, zranił! O, a, widzowie!